W latach 2005-2006 działała w mieście grupa, dowodził tą grupą Boruta, Człowiek z Lasu.
W środek nocy telefon do domu. Moja bratowa staje się wdową, zostaje dziecko 8-miesięczne. Człowiek nie żyje.
Z duszą na ramieniu szło się do zakładu wtedy w nocy.
Nie czuje się pani bezpiecznie.
No a kto się czuje, niech pan powie.
No widać, on jest jeszcze nadpalony, zobacz jednak. Czyli wszystko panu spalili.
Wszystko w jednym dniu.
W garażu pod spodem podpalono mi samochód.
Nie wiadomo, jak to się zakończy, ile jeszcze potrwa.
A czy pani wierzy w to, że siedzą wszyscy, którzy powinni?
Na pewno nie.
Najgorsze to jest to, że to wymiar sprawiedliwości sam w tym wszystkim ręce maczał.
Od Warszawy dzieli ich około 150 do 200 kilometrów. Oni zaś mają poczucie, że są na końcu świata.
Jak pan to wytrzymywał?